Cześć, witajcie w obiecanej serii dotyczącej obserwacji nieba i używania teleskopów, a także samych tych pięknych maszyn, które umożliwią nam poznanie tego, czego tak zupełnie nieuzbrojonym okiem na niebie w nocy nie widać. Seria przygotowana razem z firmą Delta Optical, z którą właśnie przybliżymy Wam tego typu różne urządzenia i generalnie techniki obserwacyjne nieba. Jeśli jeszcze nie posiadasz żadnego teleskopu, to najważniejszym pytaniem, jakie pojawi Ci się w głowie, jest, jaki teleskop wybrać na początek? Jaki będzie najlepszy? Czy muszę wydać na niego duże pieniądze, a może można kupić coś tańszego, ale też sprawnego? Okej, to może jest trochę więcej niż jedno pytanie, ale właśnie taka gonitwa myśli może pojawić się w głowie osoby, która po raz pierwszy musi zdecydować, jaki teleskop chce kupić. No i niestety życie to nie jest kreskówka i odpowiedź nie jest jednoznaczna. Żeby dokładnie odpowiedzieć na to pytanie, musimy zadać jeszcze kilka dodatkowych pytań. Przede wszystkim musicie pamiętać, że domowym teleskopem nie uzyskacie takich obrazów. Te dostępne są tylko dla wielkich konstrukcji i teleskopów kosmicznych, a dodatkowo często wykonywane w różnych widmach promieniowania elektromagnetycznego, a więc też w podczerwieni i ultrafiolecie, a następnie składane w jeden obraz. Z racji na budowę oka większość obiektów nocnego nieba będzie w odcieniach szarości. Po prostu są zbyt ciemne, aby pobudzić do działania czułe na kolory komórki siatkówki oka. Jednak mimo tego domowe, czy też może lepiej amatorskie obserwacje również ukażą nam obrazy zapierające dech w piersiach i w zależności od posiadanego teleskopu ukażą nocne niebo takim, jakiego nieuzbrojone oko nie byłoby w stanie dostrzec. Generalnie teleskopy, które poleciłbym na początek, podzielić możemy na dwie główne grupy. Pierwszą z nich są refraktory, czyli teleskopy składające się z odpowiedniego układu soczewek. Takiego typu teleskopem posługiwał się na przykład Galileusz, kiedy to opisywał Jowisza i jego cztery najjaśniejsze księżyce. Mówiąc prościej, refraktor to taka odpowiednio zbudowana luneta. Druga grupa to reflektory, czyli teleskopy zwierciadlane, takie jak mój Mango 1, oparte na konstrukcji Sir Isaaca Newtona. Na dnie tubusu znajduje się wklęsłe zwierciadło, które zbiera i odbija światło docierające z nocnego nieba i kieruje je na mniejsze zwierciadło, odbijające je już do okularu, przez który będziemy prowadzić obserwacje. Ale jaka konstrukcja będzie lepsza dla Ciebie? No bo przecież czynnikiem decydującym nie będzie to, czy wolisz Newtona czy Galileusza. No chyba że będzie. Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zadać dwa kolejne pytania i to są najważniejsze pytania, na które musisz odpowiedzieć sam sobie. Po pierwsze, co będziesz chciał obserwować, a po drugie, gdzie będziesz prowadził obserwacje i w zależności od odpowiedzi na te dwa pytania będziesz mógł się zdecydować na jedną bądź drugą konstrukcję i zobaczysz, że jedna i druga mają swoje zalety i wady. Refraktor, czyli teleskop soczewkowy, przede wszystkim daje obraz nieodwrócony, czyli bez żadnych dodatkowych konwerterów i osprzętu nadaje się do obserwacji krajobrazu.
Dodatkowo jest zazwyczaj w miarę lekki i nieduży, więc łatwo zabrać go ze sobą na nocne obserwacje gdzieś poza dom. To świetny wybór dla ludzi mieszkających na przykład w blokach w mieście. W porównaniu do teleskopów zwierciadlanych mają jednak ciemniejszą optykę, przez co najlepiej sprawdzą się do oglądania Słońca, Księżyca czy też planet. Zwłaszcza w mieście, gdzie dodatkowo niebo zasnute jest światłem z latarni ulicznych. Generalnie za takie minimum soczewki refraktora uznaje się 50-60 mm. Mniejsze soczewki dadzą nam dużo ciemniejszy obraz i przez to nasze obserwacje nie będą aż tak fajne i emocjonujące jak przy tych większych konstrukcjach. Uwaga, pod żadnym pozorem nie patrzcie bezpośrednio w słońce ani przez teleskop zwierciadlany, ani przez soczewkowy. Może to Wam trwale uszkodzić wzrok. Wystarczy chyba przypomnieć sobie eksperyment z lupą i kartką papieru podpalaną przez skupione przez soczewkę lupy promienie słoneczne. Co po niektórzy stosowali tę zabójczą broń na mrówkach, ale nie ma żadnego powodu, żeby stosować ją na własnym oku i pozbawić się trwale wzroku. W końcu jest tyle pięknych rzeczy do obejrzenia przez teleskop. Jeśli chcecie obserwować Słońce przez teleskop, to koniecznie użyjcie filtra słonecznego albo rzutujcie obraz na przykład na kartkę papieru w odpowiedniej odległości. No i warto się tym tematem zainteresować, bo już 9 maja będzie można obserwować dosyć rzadkie zjawisko astronomiczne, jakim będzie tranzyt Merkurego na tle tarczy słonecznej, czyli przejście tej planety przez tarczę słoneczną. Ale wracając do teleskopów, drugim typem konstrukcji jest reflektor, którego optyka oparta jest na zwierciadłach. Obraz w tego typu teleskopie będzie dużo jaśniejszy niż w przypadku refraktora i nadaje się dużo lepiej do obserwacji takich obiektów jak na przykład mgławice czy galaktyki. Oczywiście zobaczymy też pięknie planety, Słońce, Księżyc i inne tego typu obiekty, które możemy zobaczyć za pomocą refraktora. No może mniej nadaje się do obserwacji krajobrazu, ponieważ obraz w nim jest odwrócony i super sarna byłaby do góry nogami. Jak więc widzimy, do miasta zdaje się, że lepiej nada się refraktor, ponieważ i tak przez zanieczyszczenie świetlne nie zobaczymy zbyt wielu obiektów typu mgławice czy galaktyki, a doskonale obejrzymy sobie planety, Księżyc, Słońce, mając relatywnie lekki teleskop. Duże teleskopy jak Mango, czyli Sky-Watcher Synta 8 cali, nadają się bardziej do domków jednorodzinnych czy generalnie domów na terenach pozamiejskich. Z racji na to, że po pierwsze są duże, po drugie ważą dużo, a po trzecie są duże. Chociaż jak widzicie, ja trzymam Mango w bloku, więc dla chcącego nic trudnego. Alternatywą dla teleskopów zwierciadlanych w mieście jest teleskop Cassegraina, który jest mniejszy niż przeciętny reflektor, natomiast jednocześnie cena jest odpowiednio wyższa. Ważna jest też średnica zarówno zwierciadła, jak i soczewki. Im większa średnica, tym więcej światła zbiera i tym większe powiększenie możemy zastosować. Zasada jest prosta. Powiększenie teleskopu to jego ogniskowa podzielona przez ogniskową okularu. Czyli jeśli Mango ma ogniskową 1200 mm i zamontuje w nim okular 25 mm, to jego powiększenie wyniesie 1200 przez 25, czyli 48 razy.
Wróćmy jeszcze na chwilę do średnicy lustra i soczewki. Powiększenie może wynosić maksymalnie 2 razy średnica soczewki i 1,5 raza średnica lustra. Większe powiększenia będą skutkować zaciemnionym i rozmytym obrazem. Po prostu ilość światła będzie niewystarczająca. Dlatego też wszelkie oferty typu powiększenie kwadrylion razy są stosowane przez sprzedawców, którzy nie do końca chyba wiedzą, o czym mówią. Czyli im krótsza ogniskowa okularu, tym większe powiększenie. Można też zastosować na przykład soczewkę Barlowa, która jeszcze bardziej powiększy nam obraz. Pamiętajcie jednak, aby nie przekraczać maksymalnego powiększenia dla danego teleskopu, bo zwyczajnie uzyskacie gorszy obraz. Tu jeszcze dużo do powiedzenia mają warunki obserwacyjne, ale o nich będzie osobny odcinek. Wbrew pozorom bardzo ważnym elementem każdego teleskopu jest jego montaż, czyli statyw, a właściwie bardziej głowica, na których zamontowany jest nasz sprzęt. Musi być on odpowiednio stabilny, tak aby obraz w okularze nie latał na wszystkie strony, tylko prezentował się stabilnie i ładnie. Z tego powodu odpada większość marketowych teleskopów. Taki właśnie marketowy teleskop dostał kiedyś w prezencie mój brat cioteczny. No i niestety, oprócz tego, że właściwie mało co było przez niego widać, to jeszcze obraz był tak niestabilny, że najlżejszy podmuch wiatru powodował bujanie się obrazu w okularze. Montaże podzielić możemy na azymutalne i paralaktyczne. Te pierwsze pozwalają nam obracać teleskop w osi góra-dół oraz dookoła. Nadają się świetnie do obserwacji krajobrazu i obserwacji nocnego nieba. Potrafią być też duże, jak na przykład montaż Dobsona, w który wyposażony jest Mango i pokrewne mu teleskopy. Niestety montaże azymutalne są średnie, jeśli chodzi o astrofotografię. Tu z pomocą przychodzi montaż paralaktyczny. Taki montaż trzeba ustawić zgodnie z kierunkami świata i osią obrotu Ziemi. Dzięki temu można za jego pomocą wykonywać astrozdjęcia o długim czasie naświetlania. Montaż z napędem będzie sam podążał za pozornym ruchem nocnego nieba. Warto też zwrócić uwagę, co zawiera zestaw, który planujemy zakupić. Nie wszystkie na przykład wyposażone są w okular lub większą ich ilość, bez których obserwacja będzie niemożliwa. Ważne jest też to, aby posiadał montaż oraz szukacz, czyli lunetkę o małym powiększeniu i szerokim kącie widzenia, pozwalającą nam wstępnie namierzyć poszukiwany obiekt. Posiadając te cztery elementy, czyli montaż, teleskop, szukacz i okular, możemy już prowadzić obserwację nieba. Tu musicie też zwrócić szczególną uwagę na średnicę wyciągu do okularów. Najpopularniejsze są te dwie średnice i właściwie większość dzisiejszych okularów, które możecie nabyć w tych dwóch wariacjach, będą występować. Dużo takich teleskopów, które można kupić w marketach, niestety posiada inne, starsze wyciągi, starsze średnice wyciągów i wtedy dokupienie do nich okularów będzie już mocno problematyczne. Jeśli od razu dysponujesz odpowiednimi funduszami, to warto pomyśleć o napędzie z funkcją Go To, która sama odnajdzie obiekty na niebie po wybraniu ich na specjalnym pilocie. Jednak, jak powiedziałem, znacznie zwiększa to budżet, jaki trzeba przygotować na teleskop, a jeśli okaże się, że astroobserwacje nas nie porwą, no to może okazać się mocno straconymi pieniędzmi. Chociaż zawsze można odsprzedać taki teleskop jakiemuś innemu astroamatorowi. To takie najbardziej podstawowe wiadomości, jakie przyswoić trzeba sobie przed zakupem pierwszego teleskopu. Jeśli jednak nadal masz mętlik w głowie, to razem z firmą Delta Optical przygotowaliśmy taką krótką listę sprzętu w różnych pułapach cenowych, które możesz sobie po prostu nabyć. Natomiast polecam naprawdę zastanowić się, odpowiedzieć na te pytania, bo każdy teleskop trzeba kupić pod konkretny i pod odpowiedni, pod swój przypadek. Także tyle, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek naszych obserwacji nieba, naszej nowej serii. Kolejne będą bardziej szczegółowe. Będziemy rozmawiać o tym, jaki dodatkowy osprzęt do teleskopów można nabyć, jak obserwować niebo, gdzie znaleźć te wszystkie wspaniałości i naprawdę jeszcze dużo, dużo innych tematów. Was natomiast proszę o opinię na temat nowej serii, co ewentualnie poprawić, co Wam się podobało i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i miłych obserwacji oraz czystego nieba.